Cześć, tutaj Kuba, to jest 54. odcinek z WWE 13 Universe. Jesteśmy na SmackDown, jesteśmy na ostatnim przystanku przed Night of Champions. Jakie walki zobaczymy na gali? Na gali Nocnej Mistrzów, że tak to ujmę, Noc Mistrzów, to jest ogólnie takie tłumaczenie z tego. Jednak wiecie, zawsze można coś od siebie dodać. 7 walk ogólnie można robić na pay-per-view, więc 7 walk sobie zrobimy, <clears throat> ale wszystkie walki będą o pasy. No. No i panie i panowie, nadchodzi Antonio Cesaro. Ladies and gentlemen, this opening contest is set for one fall. Introducing first, from Lucerne, Switzerland, weighing at 262 pounds, Antonio Cesaro. Europejska duma Antonio Cesaro wchodzi. Ogólnie wczoraj tak zauważyłem, że go przestałem na SmackDown używać, ale do Antonia po SummerSlam dostanie, coś tam program dostanie. No i nadchodzi Ted DiBiase. And his opponent from Madison, Mississippi, weighing at 218 pounds, he's the Million Dollar Champion, Ted DiBiase. Dokładnie, Ted DiBiase. Ogólnie zauważyłem, że no fajnie nawet ten pas na nim wygląda. Abym gdzieś tak go użył, to by było fajnie. A ogółem o Million Dollar Man na pay-per-view też były pasy na Bragging Rights walki pomiędzy Tedem DiBiase'em a Goldustem. To na Survivor Series tam też ten storyline był cały zamieszany. Ted DiBiase, Aksana jeszcze, menadżerka Goldusta, Maryse. <clears throat> No i tak to wtedy było. No i dobra, ze względu, że Tedem DiBiase praktycznie w ogóle nie gram, sobie dzisiaj zagramy. W dzisiejszym Universe zagramy sobie walki, już wam mówię ile. Dwie. Dokładnie dwie, bo coś w stylu SummerSlam sobie zagramy. Main eventem będzie walka Daniela Bryana z Undertakerem, z Phenomem. Inferno Match, dokładnie, Inferno Match. No i okej, ze względu na to, że ten odcinek wypuszczam czekajcie, we wtorek, to nagrywam go w poniedziałek, także jeszcze nie wiem, co było na Raw, nie mam pojęcia, jednak na pewno tam jakieś walki do kart zostały dodane dla was, jednak ja mogę powiedzieć, że ten odcinek wypuszczę po backstage'u, albo nie przed, zobaczę, to w ogóle wy zobaczycie, bo wy jesteście moimi wiernymi widzami, tak jest. No i float over, neckbreaker, przypięcie.
Ale Antonio Cesaro niestety nie da się rozgryźć tak łatwo. No i po raz kolejny float over neckbreaker. No i wow, ale elbow drop. Nieprawdopodobne, co on robi. No i roll-up od Teda DiBiase'ego. One, two i... A, Cesaro przechodzi. One, two, nawet nie dwa. No i świetna akcja. One, two i nie ma trzech. Ach, ten Cesaro. No i clothesline. No i co zrobi? Ups, tego jeszcze chyba nie widziałem. To jest w grze? <laughs> Dokładnie, ja nawet nie wiedziałem, że to jest w grze. Polecam wam tą akcję. To jest typowa akcja Teda DiBiase'ego. Ale nie wiedziałem, że ta akcja jest w grze. Znaczy, może kiedyś tam ją zrobiłem, jednak zapomniałem. I Dream Street, jednak marzenia ulicy padną w gruzach, gdy Antonio Cesaro wróci do swego dawnego domu, czyli na ulicę. No, niełatwe Cesaro miał kiedyś życie, wiecie jak to było. Z większością gwiazd WWE, jak i nie tylko, no i po raz kolejny DiBiase Clothesline. <laughs> Jaka fajna akcja, której używał Sleeper Hold, nie, nie, nie. No i o, double dropkick. Nie no, ale fajny taki dropkick z lotu. No i w tym momencie DiBiase, były mistrz, o tak, były mistrz tag teamowy, no pasów innych nie dotknął. No tak, o ile się nie mylę, nie był mistrzem interkontynentalnym, ani mistrzem WWE wagi ciężkiej na pewno nie był. Chodziło mi o mistrza United States, choć ten pas Million Dollar Man miał, jakby nie patrzeć, pas wartości miliona dolarów, więc to też jest niezły wyczyn, jednak tego pasa po swoim ojcu nigdy później nie zobaczyliśmy. Po jego, czyli jak krótko mówiąc Million Dollar Mana, który został wprowadzony do Hall Sław, do Hall of Fame w roku 2010 na WrestleMania 26. No i Cesaro w tym momencie. Cesaro. O, o. Dobra, mamy atak! Spinebuster! No i ten botch, ten glitch taki przy tej akcji. Zawsze się zdarza. No i Spinebuster od Cesaro. Oj, Cesaro, chyba masz zły dzień. Dobra, wykonajmy sobie jakąś akcję z narożnika. Ogólnie dzisiaj o niczym mówić nie mogę, znaczy na żaden temat, bo jednak no żadnego tematu nie mam przygotowanego, tak samo w większości Universe. Ostatnio o niczym nie mówię, bo po prostu no nie mam o czym mówić. No i proszę bardzo, katapulta. Nic, co by przykuło moją uwagę, takiego nie ma i panie i panowie! I Dream Street! Nieprawdopodobne!
Nieprawdopodobne. Rope break. Świetnie. No, Cesaro w tym momencie się wkurzył, ale ten rope break dodał mu impaktu, jakby nie patrzeć. Dodał mu mocy, sił, dodał, nie wiem, cokolwiek. No w tym momencie co zrobi? DDT, nic tego. Russian Leg Sweep od Cesaro. Russian Leg Sweep od Cesaro. W razie czego SmackDown, wiecie, będzie cały czas poniedziałki, mówiłem o tym. Ale oprócz tego jeszcze ten SmackDown w tym tygodniu będzie w piątek, ostatni SmackDown przed SummerSlam. No i DDT, nieprawdopodobne. Okej, pójdziemy sobie tutaj. No i miał być knee drop. Ted, co się z tobą dzieje? What the hell, nieprawdopodobne reverse DDT od Antonia Cesaro. Reverse DDT. No i po raz kolejny neckbreaker. Dobra, float over neckbreaker w tym momencie. Spinebuster po raz kolejny. Ten bot jest, ten glitch, taki jakby to gry powiedzieć, jest wtedy, kiedy naciśniemy opcję bezpośredniego pinu. Po raz drugi. I Cesaro goodbye. Cesaro goodbye. Dream Street 1, 2, 3. Nieprawdopodobne. Ted DiBiase odnosi po raz pierwszy wygraną w naszym Universe. Tak. Nieprawdopodobne. Here is your winner, Ted DiBiase. No i cóż, Ted odnosi zwycięstwo. Nawet szkoda, że go w WWE ostatnio nie ma. Szkoda w ogóle, że go praktycznie w ogóle nie ma. Na zapleczu pracuje, ale walczyć tak samo jak Alex Riley, komentator. Jednak ktoś, kto był w Legacy, powinien moim zdaniem teraz coś osiągnąć. Tak samo Cody Rhodes osiąga tam coś, jakby nie patrzeć. No ale szmacą trochę DiBiase'ego. W ogóle mu nie daje mu walczyć. Nie ma go w ogóle praktycznie na wizji. No także to też jest trochę takie moim zdaniem bez sensu, bo jednak młode talenty, młode gwiazdy powinny być na szczycie. No ale to jest moje zdanie. Nadchodzi Daniel Bryan. Ladies and gentlemen, this is Inferno match is set for one fall. Introducing first the challenger from Albert, Washington, weighing at 224 pounds, Daniel Bryan. Ach. No i cóż, Daniel Bryan wchodzi do ringu. No i jest, jest, jest. No i okej.
Oh shit. Wszyscy, tak, wszyscy, wszystkim na arenie ciarki przeszły po plecach. Czemu nie ma druidów? Czemu nie ma druidów? Raz są, raz nie ma. Tam ogółem w Titantronie Undertakera chyba tam jest chomik albo kot, nie wiem. <laughs> And his opponent from Death Valley, weighing at 299 pounds, The Undertaker! Du, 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 du. Okej. Mam nadzieję, że już w WWE 2K14 dadzą mu ten strój z WrestleMania. <laughs> Nie z kapeluszem, bo jak to wygląda, że kurde z kapeluszem wchodzi tutaj mi. Nie. Dobra, Undertaker, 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 co tam jeszcze było? Daniel, nie, akurat wow, ale back body drop. Akurat niektórych zawodników niekiedy tak lubię mówić Undertaker, nie wiem co później, i no wiecie, ale o mój Boże nie! Holy shit, w tym momencie mamy crossface, niech Taker odklepie. I tak tu nie chodzi o poddanie. A tu no, zwycięzcą walki poprzez poddanie jest Daniel Bryan. Śmiałbym się, jakby takie coś było. Ja mu zrobię Tombstone Piledrivera, to od razu pójdzie Bryan do snu, no i elbow. Running elbow. No i w tym momencie, a nic z tego. I neckbreaker. Ostatnio chyba na SmackDown, na tym, w moim New WWE 13 Universe była walka Team RAW IS WAR kontra D-Generation X. No raczej tak. No więc pamiętna walka, która przeszła do historii. Dobra, może w tym momencie uda nam się coś wykonać. Nie wiem, jakąś akcję z narożnika, póki tych ogni nie ma takich. I clothesline! Ole, okej. Może w tym momencie... No nie, Daniel Bryan kontruje. No i crossface po raz drugi. Panie i panowie, teraz mu nie dam odklepać. Crossface po raz drugi w tym pojedynku. Nieprawdopodobne. Crossface zapięty Chris Benoit. O, Chrisa Benoit muszę użyć w Universe. Na Night of Champions Chris Benoit returns. <laughs> Genialne by to było. Ale kto wie, kto wie. No i w tym momencie okej. Ach, Daniel Bryan, co ty wyprawiasz? O, mamy, świetnie, cieszę się bardzo. Mamy Signature'a i moja ulubiona akcja Undertakera, czyli The Last Ride. Tak ładnie.
Kto klepie ostatni, Bryan? Kto klepie ostatni? Undertaker klepie ostatni. Nie no. Nie no, tak samo jak wyszedł z tego. Tak samo jak wyszedł z Cross Breakera. To jest nie fair. Dobra, co zrobi teraz Bryan? Wow, będzie comeback. Będzie comeback i teraz Undertaker zamiast tam wbicie w narożnik to tak, wiecie, popycha go w ten ogień, tak leci. Dobra, co zrobi Bryan? Co zrobi Bryan? O nie! Holy shit. Holy shit. Nie, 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 nie. Nigdy, never, ever. Be the showstopper. Nie, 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 nie ma opcji, Bryan. Nie ma opcji. Daniel Bryan kontra Undertaker na WrestleMania. Chciałbym zobaczyć taką walkę. Tak dla wiadomości. No bo jakoś młoda gwiazda kontra weteran. Chciałbym taką walkę zobaczyć, ktoś młody, jakaś młoda gwiazda walcząca na WrestleMania z Takerem, a nie sami weterani. Przykład, no Triple H, Shawn Michaels, no CM Punk też jest taki, wiecie, doświadczony bardziej. Nie mówię, że Daniel Bryan jest, jednak Daniel Bryan w WWE jest 3 lata. No właśnie, 3 lata. A 3 lata, a 8 lat to jest co innego. Czy tam 7. Dobra, no i w tym momencie, wow, ale świetny przerzut przez ramię, arm drag, a w tym momencie running DDT na Daniela Bryana. Okej. DDT kontra, no i reverse DDT, DDT, DDT od Daniela Bryana, Daniel! No i clothesline po raz kolejny, okej. Wykonajmy sobie na przykład tutaj jakąś akcję. Nic sobie nie wykonamy. A w tym momencie co zrobi? Bryan! I jest Axe Handle, wow! Shoulder tackle, ale łokieć. Po raz kolejny gardło mnie swędzi, tak. Mówię jakoś dziwnie, jak możecie słyszeć, no ale cóż, co ja poradzę. Dobra. No nie no, to jest już śmieszne. Undertaker. No i po raz kolejny dropkick prosto w jego twarz, w twarz grabarza, dobra. No i czemu? I DDT. Ależ umarlaku. Chodziło mi o Bryana, nie chodziło mi o Undertakera. Przyszły umarlaku. Dobra, ta walka trochę długo trwa, a odcinków dzisiaj nie chcę robić takich długich. Skoro chcecie, skoro jest przed pay-per-view, zawsze nie chcę robić długich odcinków z Universe, bo nie chcę was zanudzić, no ale okej. Szkoda, że tutaj nie pokazuję akurat ile stopni jest ognia.
Bo w tamtych w SVR 11 albo w WWE 12 pokazywało. I old school, niemożliwe. Po raz kolejny puszczę to, jak będzie dochodził. Albo czemu on nie puścił? Przecież nacisnąłem Y. I okej, czy tam A, nie wiem, dobra. Undertaker. Gdzie jest twój finisher? Nie ma. No i fallaway slam, okej. Chokeslam będzie. Szykuje się chokeslam. Daniel Bryan, chokeslam. Teraz już nie ma litości. Teraz już nie ma litości. To jest ostatnia podróż. Tombstone. Piledriver. Nie. Nie. Dlaczego? Niech ktoś mi powie dlaczego. Dlaczego? Dlaczego? O, świetnie. No i... No zaś skontrował, no ja nie wiem. Ja nie wiem, ja nie wiem. No ja mu zaś skontruję, tak? I tak będzie co chwilę. No dokładnie. Chyba tak. Chyba, no ale on mi kontruje wszystkie akcje i to jest irytujące. Dobra. Czas wykonać ostateczny ruch. Tombstone Ortanower. Tombstone Piledriver. Roll. Czyli po prostu, wiecie, wypchamy go z tego. Dobra, nie ma opcji. I... Czekajcie. Ups, trochę robi się nieciekawie. Okej. Undertaker, dokładnie. Taker odnosi zwycięstwo. Wow, ale cieszynka na koniec. Ale taunt, niemożliwe. Here is your winner, The Undertaker. Kolejny błąd tej gry zauważalny od kilku dobrych miesięcy, przynajmniej u mnie. I Daniel Bryan się w ogóle tutaj nie pali. Ja w starszych grach przeciwnik twój wyrzucony albo my się paliliśmy, jeżeli byśmy przegrali. No ale cóż, tak to jest. Ach, ach. No i co? Daniel Bryan się nie pali, Undertaker odnosi zwycięstwo. Gratulacje, Deadmanie. Okej, exit. Dobra, jutro też będzie odcinek z WWE 13 Universe i będziemy na Night of Champions, w razie co. No okej, no i jesteśmy na Night of Champions. Trochę sobie zmienię tutaj różne walki, zobaczę. No ale okej, to by było na tyle, pozdrawiam i słyszymy się jeszcze dzisiaj, nie wiem w czym, zależy, ale na pewno w czymś się jeszcze słyszymy. Dobra, pozdrawiam, cześć.